Pewnego razu w Hollywood to amerykański film w reżyserii Quentina Tarantino i do jego scenariusza, który miał premierę 21 maja 2019 roku. Jego akcja rozgrywa się w 1969 roku w Los Angeles i nawiązuje do głośnego swego czasu morderstwa żony Romana Polańskiego, Sharon Tate, i jego przyjaciół dokonanych przez bandę Mansona. Z tym, że wydarzenia, które oglądamy w filmie, mają charakter historii alternatywnej. Choć pojawiają się tu autentyczne postacie, widzimy Polańskiego, jego żonę, Steve'a McQueena, Bruce'a Lee, Mansona i członków jego bandy, centralną postacią jest osoba całkowicie fikcyjna, która zmienia bieg historii. Utarło się mówić, że kino amerykańskie nie produkuje już arcydzieł, tak jak to robiło dawniej. To znaczy filmów, które oglądać można wielokrotnie, które można rozłożyć na elementy i każdy z tych elementów jest dokładnie na swoim miejscu. W rezultacie czym dłużej przyglądamy się takim filmom, tym bardziej je podziwiamy. Tak właśnie jest w przypadku Pewnego razu w Hollywood. Chociaż moje kontakty z wcześniejszymi filmami Tarantino nie zawsze były entuzjastyczne, nie jestem bezkrytycznym jego fanem. Tarantino jest twórcą posiadającym niewątpliwie wybitne wyczucie kina, ale za jego zręcznością i skłonnością do szokowania widza nie zawsze idzie odpowiednio wartościowa treść. Tym razem jednak wszystko zagrało tak jak trzeba. Można nawet zaryzykować stwierdzenie, że jest to pierwszy film w jego dorobku, który jest autentycznie o czymś. Pierwszy, który uznać można za prawdziwie dojrzały. Jego dojrzałość polega na tym, że tak jak każde arcydzieło, działa jednocześnie na dwóch poziomach, jako efektowny filmowy thriller, który manipuluje naszymi oczekiwaniami i dostarcza nam rozrywki, ale też jednocześnie czegoś więcej. Wszystkie elementy tego filmu, wszystkie klocki, z których jest zbudowany, pełnią rolę podwójną. Morderstwo Sharon Tate zostało przez Tarantino użyte jako coś powszechnie rozpoznawalnego, bo wszyscy przynajmniej w Ameryce znają historię bandy Mansona. Dzięki temu autor nie musi sztucznie budować napięcia. Samo pojawienie się Mansona budzi dreszcz emocji. Nasza świadomość tego, co się stało, sama pobudza naszą wyobraźnię. A na koniec pozwala reżyserowi dostarczyć nam ostateczną niespodziankę, końcowy twist, którego nikt z oglądających nie jest w stanie przewidzieć. W Pulp Fiction musiał jeszcze budować skomplikowaną strukturę zaburzającą chronologię, by uzyskać podobny efekt.
Manson jest dla Tarantino symbolem zła, w taki sam sposób jak Hitler w Inglourious Basterds, poprzednim filmie, w którym bawił się on, tworząc historię alternatywną. Ale pewnego razu w Hollywood działa lepiej niż działał Inglourious Basterds, co wynika głównie z tego, że Tarantino lepiej zna Hollywood końca lat 60. niż Europę czasów Holokaustu. Jego film zachwyca dbałością o każdy historyczny szczegół, od aut z tamtych czasów, nie posiadających jeszcze pasów bezpieczeństwa, ani bocznych lusterek, fryzur, ubrań, muzyki, ulicznych billboardów reklamowych, linii lotniczych, nieistniejące już Pan Am, po włosy pod pachami kobiet, będącymi ówczesnym symbolem obyczajowego wyzwolenia. Ale film nie tylko wizualnie naśladuje lata 60., naśladuje je również w sposobie bycia bohaterów, w swojej politycznej niepoprawności, która rzuca się w oczy, gdy bohater, grany przez Brada Pitta, Cliff, mówi: nie płacze się przy Meksykanach. Opisany w filmie rok 1969, którego punktem szczytowym jest morderstwo w willi Polańskiego, jest tu symbolicznym przełomem, w którym Hollywood i cała Ameryka uległa nieodwracalnej przemianie. To czas festiwalu Woodstock i lądowania na Księżycu. Okres hipisowskiej rewolucji i przejęcia władzy przez dzieci kwiaty. Ale paradoksalnie patrzymy na ten przełom oczami dwóch przedstawicieli starego porządku. Rick i Cliff należą do świata odchodzącego właśnie do lamusa. Jest to świat mężczyzn i przemocy, w którym najważniejsza jest męska przyjaźń, a kobiety są jedynie atrakcyjnym dodatkiem. Nietypowa perspektywa, którą przyjmuje film, wynika z tego, że hipisi, nazywani w filmie wyłącznie jako cholerni hipisi, to postacie negatywne, bo utożsamiani są z bandą Mansona, ale nie tylko, są oni również siłą, która stworzyła nowy, istniejący obecnie świat. Świat bezpieczny, w którym trzeba jeździć z zapiętymi pasami. To również świat zdominowany przez kobiety. Większość bandy Mansona to dziewczyny. Świata tego Tarantino nie lubi też z tego powodu, że nie popiera on teorii lansowanych przez jego członków, mówiących o tym, że przemoc w filmach wypacza amerykańskie społeczeństwo. Przy czym widzimy tu wyraźnie, że teorie te lansują głównie kobiety. Widzimy więc, jak świat mężczyzn, świat ludzi silnych i zdecydowanych ustępuje miejsca światowi uładzonemu i słabemu. Choć film jest rodzajem listu miłosnego do dawnego Hollywood, autor poświęca wiele czasu, by z niego kpić. Tarantino uwielbia stare filmy, nawet te złe, ale sam się zabawia wytykaniem całego związanego z nimi kiczu. Kicz ten i zakłamanie reprezentuje główny bohater Rick Dalton, podupadła gwiazdka telewizyjnych westernów. Choć w filmach gra twardych facetów, jest w istocie mięczakiem, jąkającym się, za dużo pijącym, niepewnym siebie i rozklejającym się, nawet przy Meksykanach, ilekroć coś nie idzie po jego myśli. Film ukazuje, jak bardzo nieprawdziwi są aktorzy, jak dalece są oni wadliwi jako ludzie, jak są poniewierani przez producentów i reżyserów, przed którymi muszą stale świecić oczami. Film ukazuje też moment, w którym czar dawnego Hollywood zaczyna pękać. Ludzie przestają wierzyć w to, że filmowi kowboje są prawdziwi. Dlatego ilekroć potrzeba zdecydowania, Rick musi prosić o pomoc swego przyjaciela Cliffa. Bez niego nic nie potrafiłby zrobić. Cliff jest jego kaskaderem, ochroniarzem, człowiekiem do wszystkiego, jednocześnie jedynym przyjacielem. Podczas gdy Rick tylko gra twardziela, Cliff jest prawdziwym twardzielem. Potrafi poradzić sobie z każdym. W trakcie rozwoju filmu zaczynamy rozumieć, że nie jest on postacią realną, jest kimś wyjętym z filmu. Zawsze mówi, co myśli, gdy ktoś go wkurza, daje mu wpysk, nie dbając o konsekwencje. W krótkiej, błyskotliwej scenie widzimy, że ponoć zabił swą żonę, ale udało mu się uniknąć konsekwencji. Dlaczego to zrobił? Bo pochodzi z epoki, kiedy prawdziwy mężczyzna nie dawał sobie w kaszę dmuchać, a nie dawać się poniewierać kobiecie, jak to robią współcześni faceci. I któż lepiej nadaje się do grania tej postaci, jak nie Brad Pitt, prawdziwy hollywoodzki Superman, który nie starzeje się, wciąż zachwyca urodą i fryzurą, co widzimy, gdy zdejmuje koszulkę, naprawiając antenę na dachu. I ma ten swój uśmiech faceta, nie przejmującego się niczym. Pitt gra tu wyborowo. Scena, w której walczy na pięści z samym Bruce'em Lee, sugeruje nam, że nie ma niczego, czemu nie mógłby podołać. W równie doskonale zrealizowanej scenie na ranczu Tarantino bawi się naszym kosztem, bo spodziewamy się, że Cliff zginie, oczekujemy czegoś strasznego, ale w istocie nic się nie dzieje. To kolejna sugestia, która ma nam uzmysłowić, że Cliff jest fizycznie niezniszczalny. W porównaniu do Cliffa hipisi z bandy Mansona okazują się bandą rozwydrzonych dzieciaków i zostają przez niego sprowadzeni do właściwego dla nich poziomu. Fikcja starego Hollywood wykazuje swą wyższość nad siłami nowego świata. Tarantino jest mistrzem przeciągania w nieskończoność oczekiwania na nadejście przemocy i to ta jego umiejętność okazuje się szczególnie na miejscu, zwłaszcza w scenie, kiedy widzimy trójkę hipisów uzbrojonych w noże zmierzających w stronę domu Daltona. Cliff odwala jak zwykle całą robotę za Ricka. Rick tylko pojawia się na koniec, jak prawdziwa gwiazda, by spalić ostatnią hipiskę miotaczem płomieni. I muszę powiedzieć, że to zakończenie filmu jest jednym z najbardziej satysfakcjonujących, jakie w życiu widziałem. Inną niespodzianką filmu jest to, że chociaż pojawia się w nim Polański, to ważniejszą postacią jest Sharon Tate, bo to jej zabójstwo jest tu istotnym wydarzeniem. Margot Robbie jest w tej roli olśniewająca, w podobny sposób jak w filmie The Wolf of Wall Street. Oddaje całą niewinność tej postaci, jest wiecznie roześmiana, pełna życia i nadziei na przyszłość, co tworzy szokujący kontrast z tym, że wiemy, że niedługo zostanie brutalnie zamordowana. Z kolei największym minusem tego filmu jest moim zdaniem fakt, że Leonardo DiCaprio jest tu źle obsadzony, bo nie jest w stanie wykorzystywać swego chłopięcego uroku, czy też co robi ostatnio z powodzeniem męskiej charyzmy. Gra parodię i w tej konwencji nie czuje się zbyt pewnie. Jest wyraźnie w cieniu Brada Pitta, a sceny, w których występuje bez niego, dłużą się nieco, zwłaszcza że film ma aż 2 godziny i 40 minut.
Oddzielną, ale jakże fascynującą myślą, która towarzyszyła mi przy kolejnym oglądaniu tego filmu, była, czy przypadkiem Rick i Cliff nie są w istocie jedną i tą samą osobą. Czy Cliff nie jest przypadkiem alter ego Ricka, wymysłem jego wyobraźni, twardzielem, w którego Rick potrafi się przemienić i który pojawia się, ilekroć trzeba posłużyć się siłą i zdecydowaniem. Co ciekawe, Pitt gra już kiedyś takie właśnie alter ego głównego bohatera, a film nazywał się Fight Club. Ich rozstanie oznaczałoby w tym wypadku, że Rick po odniesieniu sukcesu pragnie iść z duchem czasu, staje się miękki. Żeni się i stwierdza, że nie potrzebuje już swego najlepszego przyjaciela. Zaczyna go postrzegać jako relikt starego, odchodzącego w niepamięć świata. Istotnie takich ludzi jak Cliff już nie ma, a być może nigdy ich w rzeczywistości nie było. Nie ma kowbojów w stylu Johna Wayne'a, ani stróży prawa takich jak Brudny Harry. Nie mieszczą się w akceptowalnych ramach współczesnej kultury. A jeżeli ich nie ma, kto nas obroni, kiedy nocą włamie się do naszego domu uzbrojona w noże banda Mansona?